Witam, panie burmistrzu. Spotykamy się po raz kolejny, by porozmawiać z panem o sprawach naszego miasta. Moje pierwsze pytanie dotyczy propozycji połączenia gminy wiejskiej z gminą miejską, o której wspominał pan na ostatniej sesji. Proszę wyjaśnić, na czym miałoby polegać to połączenie.
Sprawa tak generalnie jest prosta, bo są dwie gminy, miejska i wiejska, które realizują te same zadania i nie ma potrzeby, żeby akurat robiły to osobno, zwłaszcza że i tak ludzie przyjeżdżają do Żar, załatwiają wszystkie sprawy, które mają w wioskach. Natomiast no, generalnie temat jest bardzo szeroki. Z jednej strony jest to taka tendencja ogólnokrajowa, nawet dzisiaj jest spotkanie z panią wiceminister w Lubinie na temat właśnie połączeń samorządów, większe jednostki. Szkoda, że akurat nie mogłem na to jechać. Ale naprawdę jest wiele, wiele rzeczy i trochę mnie dziwi, że ktoś stwarza tyle nieporozumień. No, akurat na przykład nieprawdą jest, że w mieście są wyższe podatki. Jest akurat odwrotnie, czyli tutaj mieszkańcy wsi nie mają niczego się obawiać. Jest temat choćby kanalizacji. No, do kanalizacji to miasto będzie dopłacało. Także no, jest wiele, wiele wspólnych działań, które można byłoby zrobić dużo lepiej, bo czy to dotyczy transportu, czy to dotyczy gospodarki odpadami, czy szkolnictwo, czy wiele, wiele innych rzeczy. To już działa na takich trochę zasadach nawet półlegalnych, bo tam gdzieś robią niektórzy zameldowanie w mieście po to, żeby choćby korzystać tam, czy ze szkół, czy z przedszkoli. Także jest to naprawdę szeroka, szeroka gama zagadnień, które akurat można lepiej zarządzać. No, wszyscy mówią, że za dużo jest urzędników. No, jest szansa, żeby było mniej, no bo po co tylu? Także ostatnio jak spotkałem się z byłym marszałkiem województwa, to wręcz stwierdził, że to jeżeli tego nie zrobimy, to będzie grzech zaniechania. Niedawno byłem na konferencji, gdzie przedstawiono sfinansowanie pod następną perspektywę i właśnie jednostki duże będą preferowane, miasta, które przynajmniej powyżej 45 tysięcy. Tu nawet nie chodzi o to, no bo w Żarach się akurat, pozycja Żar się nie zmieni, bo miasto będzie miastem, wioski dalej będą wioskami, ale silne jednostki na pewno będą wspierane. No i silne jednostki też będą mogły korzystać z tych funduszy, których będzie dużo, ale to nie będzie takie łatwe sięganie po nich, wręcz się mówi, że będzie coraz, coraz trudniej. No, choćby ściągnięcie inwestorów. Myślę, że do takiego miasta jak Żary, to właśnie jest to jakiś kierunek rozwoju. Nie? Dobrze to się rozwija, ale może dużo lepiej. To nie będzie tak, że to sami nic nie robiąc damy tereny. No. Ostatnio miałem inwestorów z Zielonej Góry, gdzie jest piękna strefa w Kisielinie, tylko że oni nie chcą. Oni tam nie pójdą. Raz byli, więcej nie chcą. Są w Żarach. Nie? Czyli tutaj są warunki do funkcjonowania, no ale trzeba to wykorzystać i to samo się nie stanie. Tu trzeba stworzyć warunki. Akurat myślę, że wspólnie z gminą wiejską no, byłoby to dużo łatwiej. Także no, tych zagadnień jest naprawdę dużo i jeżeli będziemy mówili tylko i wyłącznie o względach merytorycznych, to ja nie widzę tu żadnego powodu, żeby akurat tego nie zrobić. Choć oczywiście nic na siłę, no jak ludzie nie chcą, no to chyba nawet tam gdzieś jak takie plotki chodzą, że nam Maciuszonek chce być prezydentem, no to też nawet chyba i nie będę i nie ma takiej możliwości. A i nie wiadomo, czy w następnych wyborach wystartuje, także to tym bardziej jakieś tam rzeczy, które daleko odbiegają od prawdy.
Wróćmy do tematu Fundacji Przedsiębiorczość w Żarach. Jak obecnie wygląda sytuacja?
Znaczy poza tymi sprawami finansowymi, które też wyglądają już coraz lepsze, ale tutaj ważne jest, żeby na tyle fundacja osiągnęła tą kondycję finansową, żeby mogła aplikować o środki. Udało nam się już otrzymać dodatkowe środki pożyczkowe. Możemy występować jeszcze o następne, także tutaj z samego tej obsługi tych funduszy pożyczkowych fundacja może śmiało się utrzymać. No ale ja tutaj chciałbym przed fundacją postawić dodatkowe zadanie, szczególnie jeśli chodzi właśnie pod kątem pozyskiwania środków tych unijnych, pomocy dla wszystkich stowarzyszeń, które działają w mieście, dla szkół, dla właśnie też i tych małych przedsiębiorców. Także mam naprawdę bardzo dużo nadziei, że to będzie działało coraz lepiej i zagrożenia, że to po prostu zniknie z mapy Żar, że ta fundacja upadnie. Myślę, że są bezpodstawne.
Zajmijmy się tematami remontów w naszym mieście. Czy został już wybrany wykonawca robót na ulicy Okrzei, Częstochowskiej i Męczenników Oświęcimskich i kiedy możemy spodziewać się rozpoczęcia tych prac?
Przetarg został już rozstrzygnięty, także wygrała firma Skanska. Umowa została już podpisana, także oczekujemy właśnie na rozpoczęcie już prac.
A co z realizacją przez firmę Hydrobiel inwestycji na ulicy Katowickiej, Zwycięzców i Górnośląskiej? Czy jest ona już ostatecznie zakończona?
To znaczy ostatecznie została z firmą Hydrobiel rozliczona i tutaj, choć można powiedzieć, że roboty zostały prawie ukończone, no ale jeszcze tam jest trochę poprawek, jest pewnych rzeczy do zrobienia. My mamy na to pieniądze też z dofinansowania i został już ogłoszony przetarg na dokończenie tych prac.
A na stronie Urzędu Miejskiego umieszczone jest ogłoszenie dotyczące opracowania dokumentacji projektowo-kosztorysowej przebudowy ulicy Żagańskiej i Bohaterów Getta w Żarach wraz z ulicami ościennymi. Przy okazji chciałabym zapytać również o temat Żarki. Czy władze pamiętają o tym temacie?
Znaczy ja myślę tak, że władze robią wszystko, co jest możliwe do zrobienia i tutaj akurat Tylko i wyłącznie jest problem z czasem. No jest realizowany projekt na przebudowę tej rzeczki. Do końca roku ma być wykonany projekt i to jest jakby tam warunek, żeby dalej starać się o budowę tego, przebudowę tego koryta. No ja takie mam może nie tyle pewne informacje, ale nadzieję. Rozmawiałem właśnie przy okazji tych funduszy unijnych, że te pieniądze na przebudowę znajdą się. No myślę, skoro inwestycja ta została wpisana w plan inwestycyjny województwa, jeżeli na projekt ten oprócz miasta pieniądze wykłada też marszałek czy zarząd województwa i Wojewódzki Fundusz Ochrony Środowiska, to nie będzie to projekt, który wyląduje na półce. No i to przy okazji jest właśnie okazja, żeby pomyśleć o tej dzielnicy i o drogach, które chyba są najgorsze akurat w mieście. Także, no ale nie można tego zrobić odwrotnie. Nie najpierw drogi, a później przebudowa tych wszystkich spraw związanych z kanalizacją czy ze spływem wód opadowych, ale odwrotnie. Albo najlepiej jednocześnie i tak chcemy to zrobić.
Panie burmistrzu, co może powiedzieć pan o planowanych inwestycjach na targowisku przy ulicy Kąpielowej?
Znaczy mamy praktycznie przygotowany projekt już na to targowisko. Chciałem wcześniej spotkać się z kupcami, żeby na ten temat porozmawiać, ale no to nie jest takie proste. Tyle jest różnych uwarunkowań, żeby to zrobić, a największe właśnie problemy z konserwatorem zabytków, dlatego projekt został już opracowany. Chcemy, żeby tam było przede wszystkim ładniej i lepsze warunki do prowadzenia biznesu, żeby nie było to drożej. Myślę, że będzie to z korzyścią dla wszystkich, i dla mieszkańców, i dla tych. Bo ważne są te miejsca pracy, które tam, szczególnie w tym trudnym okresie, które tam są.
3 kwietnia podpisał pan umowę dotyczącą budowy szkoły podstawowej nr 2 w Żarach. Na taką decyzję szkoła czekała wiele lat. Jak ma wyglądać ta szkoła i kiedy rozpocznie się w nowej szkole nauka?
To znaczy ja mam nadzieję, że zrobimy w przyszłym roku, 1 września, wojewódzką inaugurację roku szkolnego właśnie w tej szkole. Będzie, myślę, tak jak powinna wyglądać szkoła XXI wieku, że będzie tam wszystko, bo i hala gimnastyczna, i wszystkie rzeczy, które w szkole są potrzebne. W projekcie nie ma boisk, które są oczywiście tam planowane, ale myślę, że też uda nam się te boiska wykonać, pozyskując środki też z zewnątrz. Także ja bardzo liczę, że, czy inaczej mam pewność, że 1 września 2014 roku szkoła będzie oddana do użytku.
Czy podjęte zostały już decyzje dotyczące powołania nowego dyrektora Miejskiego Ośrodka Sportu, Rekreacji i Wypoczynku w Żarach?
Znaczy, podjęte zostały nie do końca, bo jednak komisja uznała, że obie kandydatury, które były, nie spełniają naszych oczekiwań, a przede wszystkim komisji, i komisja złożyła do mnie wniosek o rozpisanie nowego konkursu i chyba już ogłoszenie powinno się ukazać.
I ostatnie pytanie. 14 marca Rada Miejska podjęła uchwały kształtujące nowy system gospodarki odpadami w Żarach, który będzie obowiązywał od 1 lipca tego roku. Jak w chwili obecnej wygląda realizacja tego tematu?
Znaczy, no, mimo że to już dużo się o tym mówi, to jeszcze jest wiele, wiele niewiadomych. No, najważniejszą taką niewiadomą, która jeszcze nas czeka, no to przede wszystkim przetarg. No, trudno się na temat wypowiadać, bo jak śledzimy to, co się dzieje w różnych miastach, to wszędzie jest inaczej i tu jest bardzo, bardzo dużo jeszcze znaków zapytania. No, przygotowujemy się do tego tematu, wysłaliśmy do wszystkich mieszkańców deklaracje, które powoli wracają z powrotem. Po przejrzeniu tych deklaracji oczywiście ogłosimy konkurs, ogłosimy przetarg na wykonanie tych prac, które czekają nas od 1 lipca. No ale na to jeszcze musimy wszystko sprawdzić, jak ten system będzie funkcjonował. To potrzebna jest jeszcze rok, półtora, przeliczyć wszystko, te stawki, bo z jednej strony no nie chcemy, żeby te stawki poszły do góry, z drugiej strony zgodnie z ustawą my nie możemy jako miasto do tego dopłacać, a mimo wszystko jednak czekają nas nowe, nowe zadania, których do tej pory nie było, jeśli chodzi o zbiórkę tych wszystkich innych rzeczy, które oprócz tego, co mamy w pojemniku. No ja tutaj bardzo liczę na to, że uda nam się nadrobić to, co przez wiele lat było zaniechane, czyli segregacja śmieci. Myślę, że przed tym nie uciekniemy. Praktycznie jesteśmy na początku drogi, ale mimo wszystko myślę, że te też preferencje ekonomiczne będą sprzyjały właśnie, że segregacja śmieci w naszym mieście w końcu ruszy.
Dziękuję serdecznie za rozmowę.
Dziękuję bardzo. Wszystkiego dobrego.